Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w Icewind Dale dwa. Tak, dawno nie było śmierci.
Co to jest? Skoro muszę.
Ma to jak śmierć. Musiała oczywiście kapłanka zginąć, bo jak żeby inaczej.
Mistrzu?
Teraz jakoś lepiej to zrobię, bo pff, w ogóle ona jest mało opancerzona chyba. Dlatego rzucę jakiś, jakieś zaklęcie, błogosławieństwo.
Co masz na myśli? Słucham.
Okej. Zapis.
Chcesz mnie?
O, jakby to zrobić? No, rzucę jeszcze raz tam ognistą kulę.
Czekam.
Ło, czemu ty tam podchodzisz? Dobra, już nie zdążę rzucić ognistej kuli.
Czego, skoro tego pragniesz?
Ach.
No, łatwizna,
Aha,
Powiedz, niczym
goblizna.
i teraz skupią się na czarownicy.
wiatr w konarach drzew.
Co?
Czego?
A może jakoś uda się tego drugiego trolla ogłuszyć.
Co to jest?
Na przykład w ten sposób.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
A te gobliny trzeba zestrzelić.
To łatwe.
O, udało się, dobra. No tak. dwadzieścia jeden plus dziesięć zadał jej ktoś tam.
Słucham? Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Więc to nie jest najlepszy pomysł, żeby ona walczyła tu. Ty się odsuń troszkę.
Myśl proste.
To wszystko, na co cię stać?
Dobra, ten już zginął.
Tum jest.
No teraz gobliny.
Zrobione.
Co mam zrobić? Wedle rozkazu.
Dobra, ty już możesz się dołączyć do walki.
Co masz na... Zrobię to. A teraz zobacz prawdziwą... Słucham.
Dobra, padł, ale trzeba jeszcze go przypalić.
Chcę... Dobrze. Czekam.
O, to ktoś zużyje te
Czego sobie życzysz?
Czek...
flakoniki, bo mam strasznie ich dużo.
Niech tak będzie.
Rzucę tam, żeby go spalić.
Czego? Skoro muszę.
Okej. Zapisik. Dobra, tu na, na ziemi nic nie leży, tu są jakieś drzwi. Co mamy za tymi drzwiami? Martwe gobliny. Aha, czyli to po prostu się tutaj łączy. A tutaj pewnie już byłem.
Tak, jeszcze kontrolnie zobaczę, co tutaj jest. Wow, nie byłem tutaj, nie zaglądałem do tego. A tu już nic nie ma, dobra. Czyli na razie na ten poziom... Znaczy na razie na tym poziomie zrobiłem wszystko. I pójdziemy sobie teraz na wyższy poziom. Ja może sobie nawet tutaj odpocznę? A to może zaraz. Wow, co mi tak tnie ten Icewind Dale? Jak zauważyłem? Nie wiem, może to przez to, że większa rozdzielczość jest? No, ale bez przesady. Widzę, że mi tnie. Zaraz, muszę to sprawdzić. Dobra, jestem. Chyba mi się udało. Coś w ustawieniach po prostu poprzestawiałem, jak się bawiłem. E, opcjami graficznymi, no i tak to jest. Dobra, save'ik i może sobie tutaj odpocznę nawet. Jak mi się uda. Oczywiście.
Giń, głupcze!
Nic mi nie przeszkodzi. Na przykład te gobliny. Wow. Myślałem, że go zabiłem. Przez chwilę mi zniknął. No gin. Zawsze ten dodatkowy exp. Z takich przeciwników, którzy nas obudzą. Dobra, spróbuję jeszcze raz. No, teraz się udało. A, dobra. Wchodzimy na wyższy poziom. Wow, pułapki tu były jakieś. Zaraz, żeby nie była jakaś mega.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Dostałem dwa razy. Jakaś mega pułapka.
To łatwe.
Widzisz coś, łotrzyku? Nie, chyba...
Czego?
Chyba uaktywniłem już wszystkie pułapki tutaj.
Z przyjemnością.
No i zobaczymy, co będzie, co nas tutaj spotka. Aha, dobra, to, czyli to to miejsce, tu będzie taka dość
Co to jest?
hardkorowa walka. Przeciwnicy będą z każdej strony biec. Najlepiej rzucić tutaj sobie kulę ognia. Wszystkich tam pozabijać z tyłu.
Co masz na myśli? Słucham. To wszystko?
Będę musiał jeszcze jedną rzucić, bo to chyba nie wystarczyło. No nie wystarczyło. Zdecydowanie. Muszę jeszcze raz tam rzucić kulę ognia.
Staję oko w oko ze śmiercią.
Chcesz mnie?
Okej.
Zrobię to.
No to już dobra. To już wystarczyło, ale unieruchomili mi znowu wojownika. To nie jest fajne.
Czekam. Czego ode mnie pragniesz?
A co to jest? Pusmuk? Jakiś pusmuk, to sobie zmień na...
Myślę, że mogę wykonać twą brudną robotę.
Albo dobra, nie.
Proste.
Po prostu ucieknij od niego.
Czego?
Zaraz może unieruchomię tamtego zmiennobarwną kulą. A kurczę, nie weszło ogłuszenie.
Co to jest? Niech tak będzie.
Dobra, trudno. Nie, najpierw trzeba zabić tego. Dobra, zginął.
Co masz na myśli?
Czy ta kapłanka jest strasznie papierowa.
Dobrze.
Strasznie mało wytrzymała. Strasznie... Dobra. Koniec z mówieniem strasznie. Bardzo dużo obrażeń dostaje.
No, nie ma sprawy.
Dobra, pozbierać to. I co tutaj mamy?
Słucham.
Jakieś strzały, ale zaraz...
Niech tak będzie.
Zapewne mam dużo strzału. Zobaczę zresztą.
Chcesz mnie?
A... Co my tu mamy? A, takie strzały. Okej. Może sobie zmienię właśnie na te żółte, bo tutaj będzie dużo ich. Już tych zwykłych nie będę używał, je wywalę. To właśnie tu mam jakąś tarczę. Puklerz zręczności, dobra.
Czekam.
Co jeszcze tutaj jest?
Niech tak będzie.
I tak. Tych żółtych strzał będzie więcej tutaj. Sobie pozbieram je, bo one mają plus jeden do obrażeń. Wow. No tu zaklęcia w sumie. A bełty do kuszy zwykłe nie biorę. Kolejne zwoje z zaklęciami. Trzeba zużyć trochę tych zwoi, bo zawsze cierpię na taką chorobę, że zbieram wszystko i potem tego nie używam. Tym bardziej, że nie mam żadnego pojemnika na zwoje. To też jest minus. Same jakieś takie ofensywne zwoje mam. Co to daje? Pancerz wiary jest polem energetycznym, który pochłania część obrażeń przeznaczonych dla rzucającego. Plus jeden, to zaraz sobie to rzucę na kapłankę.
Czego ode mnie, skoro tego pragniesz?
No, zaraz, nawet teraz. A, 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 a. Rzucę sobie to zaklęcie. I rzucę sobie to zaklęcie. O, tutaj mam jeszcze taki zwój. Glif strażniczy, co to robiło? Okej. Cisza. W sumie nam tutaj, dobra.
Czego? To wszystko?
Nie chciałem tutaj, chciałem łotrzyka wybrać i zobaczyć sobie, co tam dalej jest.
Możesz na mnie liczyć. Dobrze.
Dużo rzeczy i jakieś gobliny, które sobie tutaj chyba ćwiczą. Dobra, czy... O! O, nie jestem... O, nieudana próba krycia się, aha, dobra.
Co to jest? Dobrze.
Dobra, chodźcie tutaj. A ty już w sumie możesz rzucać jakąś ognistą albo nie.
Co masz na myśli?
To sobie rzucę.
Tyle. To łatwe.
Wow, tylko jeden za mną biegnie?
Słucham.
Wydawało mi się, że biegnie z trzech.
Szybko i cicho, ostrze rusza do dzieła.
Wow, jest tam z tyłu mag.
Chcesz mnie?
Dobra, rzucę sobie jeszcze jedną tą kulę nową. Wow, lecą jakieś inne. O, Orklin.
Czekam. Niech tak będzie.
Będzie trzeba go wyeliminować. Albo jakoś unieruchomić najlepiej.
Podejdź tu, nędzniku.
Złowróżbny mistrzu?
Kapłanka jak zwykle dostaje.
Niczym wiatr w konarach drzew. Dam ci lekcję pokory.
Milczące ostrze tnie najlepiej.
Czego ode mnie pragniesz?
Okej, aha, jeszcze ten szaman żyje. Średnie obrażenia.
To wszystko, na co cię stać?
Zginął, zginął.
Czego? Skoro muszę. Co to jest?
Aha, jeszcze ten orklin został. No i leżysz, dobra.
Dobrze.
Nawet to poszło, chociaż spodziewałem się, że będą tutaj większe ekipy. A, zamknięte.
Twe życzenia?
Zaraz to muszę tutaj pobiegać łotrzykiem i to pootwierać, bo pewnie będzie więcej tutaj takich zamkniętych skrzynek.
Zobaczę, co da się zrobić.
A, same śmieci.
Gotów. W porządku.
Tak, będzie więcej tego. O, jakieś fajne bełty, fajne pociski do kuszy. Znaczy pociski do kuszy, do procy. O, te pociski do procy biorę głównie, żeby sprzedać. O, tak samo strzałki.
Co masz to wszystko?
Okej.
Słucham.
Powiedz, czego żądasz?
Muszę wyleczyć kapłankę. A, jeszcze raz może.
Chcesz mnie?
Okej.
Słucham?
Sobie rzucę teraz ten pancerz. Oraz rzucę sobie błogosławieństwo, myślę. No, błogosławieństwo będzie dobre.
Czekam. Czego ode mnie pragniesz?
No, dalej.
Okej. Pobiegnę tam łotrzykiem.
Dobrze.
Dobra, teraz mu się udało ukryć w cieniu. Co my tu mamy? Ork, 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 ork. Orklin. Czy nie, nie orklin, orog. Okej, damy radę.
Czego? Dobrze.
Przywitam ich tam jakimś zaklęciem obszarowym.
Co? No?
Co to jest? Zrobię to.
Dobra, i uciekaj.
Tum jest. Dobrze.
O. Wow, ale ich tutaj jest dużo.
No, w porządku.
Co masz na myśli?
I szamani są z tyłu, dobra. Trzeba ich szybko
Stań
Podejdź tu.
zlikwidować.
oko w oko ze śmiercią.
Myślę, że mogę wykonać twą brudną robotę.
Ty strzelaj. A, w końcu możesz strzelić.
Chyba.
Powiedzmy w tego. Nie trafiło jeszcze tamtego szamana. Kapłanka jakby dostaje.
Co mam zrobić? Patrz i ucz się.
Ucieknij tamtąd. O, otoczyli wszystko.
Na co cię stać?
Otoczyli wojownika.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
Ale on daje radę, jest mocny.
Możesz na mnie liczyć.
Dobra, tamten szaman zginął.
Zobacz, zaraz oczyszczę to miejsce.
Trzeba jeszcze tamtego drugiego zlikwidować.
Słucham.
A ty rzuć niego jeszcze kulą. O, zginął, dobra.
Złowróżbny cień zawisł nad mą
Zrobię to.
Spoko.
duszą. Czego sobie życzysz?
Gdzie jesteś, kapłanko, że tak...
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Orok pełna... Nie, odsuń się stąd.
Potrzebuję leczenia. Hmm?
Wow, a ten dostał strasznie mocno. A, może jeszcze to przeżyje.
Tyle. Zobaczę, co da się zrobić.
Ty strzelaj.
Mnie?
Twe życzenia? Proste.
Czekam na pole. Patrz i ucz się.
A ty uciekaj. Dobra, przerzucił się na czarownicę znowu. Dobra, nie udało się tego jeszcze unieruchomić.
Gotowy, no.
A ja co by tu zrobić? Muszę się wyleczyć. Dobić kogoś, na przykład tego. Albo nie tego.
Czek z przyjemnością.
Ty się stąd odsuń.
Czek.
Może łotrzyk tamtego zestrzeli.
Niech tak będzie.
Tego słabszego. Boję się, żeby tutaj nie dostał przypadkiem jakimś krytykiem.
Czego?
Zaraz
Twej krwi
Kogoś.
oczyszczę to miejsce.
wypiorę
Niech tak będzie.
O, dobra, zginął. Dobra, pozbieram sobie te rzeczy. No, tu jest jakiś kamień. Kaska. Kaska. Więcej kaski. I kaska. Dobra, ja sobie tutaj zrobię przerwę. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie.